Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim nowym kanale. Nazywam się Lovetta, pracuję z kartami Tarota i różnymi kartami wyroczni. Zapraszam dziś na czytanie Lustro Uczuć. Sprawdzę Waszą aktualną energię oraz osobę, o której myślicie. Czytanie jest kolektywne, więc nie będzie z każdym rezonować. W celu uzyskania indywidualnego czytania zapraszam Was do kontaktu ze mną poprzez stronę na Facebooku Lovetta Opiekunka Dusz lub poprzez maila. Informacje jeszcze, jak się ze mną kontaktować, będą opisane pod filmem. Nie przedłużając, przejdźmy już do czytania. Ja sobie tylko tutaj oczyszczę przestrzeń. No i dobra, zaczynajmy. Dla jasności, po lewej stronie jest energia męska, po prawej stronie energia żeńska. Pamiętajcie też, że czasami jest tak, że kobiety są bardziej w energii męskiej, mężczyźni bardziej w energii żeńskiej, więc możecie się zamieniać tymi stronami. Sprawdźmy więc, co myśli osoba o energii męskiej, o energii żeńskiej, czyli o kobiecie. Co aktualnie ma w myślach? Co on aktualnie ma w myślach? I co ona ma aktualnie w myślach? Co ona aktualnie ma w myślach? Co ona aktualnie ma w myślach? Jedna karta więcej nam wyszła. Dobrze. Pod spodem mamy as mieczy i rycerz mieczy i as monet. Dobrze. Więc co energia męska w tej chwili myśli? Co on myśli? Być może zakończył jakiś projekt, zakończył pracę nad czymś i teraz się zastanawia, co z tym zrobić dalej, w którą stronę pójść. Tutaj być może była jakaś sprawa sądowa, bądź jest przed nim jakaś sprawa Dotycząca zdecydowanie pieniędzy. Być może było za mało pieniędzy, być może coś przyniosło mu straty, być może wynik tej sprawy przyniósł mu bogactwo. W myślach mamy też nowe kreatywne podejście, być może do pasji. To by troszeczkę jakby łączyło się z tym projektem, nad którym on skończył pracować, więc może jest to osoba bardzo kreatywna, która spełnia się poprzez pasję. Tutaj zdecydowanie jakiś cykl się domknął, więc może faktycznie doszło już do jakiejś sprawy, którą wygrał sprawę, jakby była pomyślna dla niego. Pewien cykl się domknął, nowy cykl się otwiera. Jeśli chodzi o kobietę, co ona ma w myślach? Kobieta może postrzegać tego mężczyznę jako mężczyznę, który chce dominować, bądź jakby on jest spełniony, aczkolwiek wygląda na kogoś, kto chce panować nad wszystkim, ale jednocześnie jest może niedojrzały, może też postrzegać go jako osobę nieśmiałą. Tutaj ewidentnie być może chodzi o to, że ona odeszła od tego mężczyzny i dzięki temu, że odeszła od tego mężczyzny, zaświeciło dla niej słońce. Czyli inaczej mówiąc, skupiła się na sobie, wróciło do jej życia radość. Tutaj mamy jeszcze na dole, co jest w myślach. Przywraca się być może do równowagi. Wyruszyła w jakąś inną drogę. No tutaj raczej dużo myśli, myśli może w nowym kierunku, może tu jest jakaś zmiana perspektywy. Być może właśnie o to chodzi, że tutaj po odejściu od czegoś, niekoniecznie od tego mężczyzny, może w ogóle odeszła od czegoś, co w jakiś sposób ją może raniło, w jakiś sposób sprawiało, że nie czuła się dobrze, przywraca się do równowagi. No i jak mówię, tutaj szczęście do niej przychodzi, zmienia się pewna perspektywa. Biorąc pod uwagę, że na spodzie mieliśmy asa mieczy i rycerz mieczy, to przychodzi jakaś komunikacja, przychodzi jakaś prawda. Jest as monet, czyli też jakaś pewna propozycja przyjdzie i jest szóstka monet, więc jakby chęć zrównoważenia czegoś. Być może też wyrównania pewnych informacji, komunikacji, być może ktoś, jedna ze stron odda komuś pieniądze. Tak to na tą chwilę wygląda. Sprawdźmy, co macie w uczuciach. Co aspekt męski i aspekt żeński mają w uczuciach. Co aspekt męski ma w uczuciach? Co on ma w uczuciach? Okej.
Co aspekt męski ma w uczuciach? Coś nam się tu nie przemieszały zbytnio karty, więc... Co aspekt męski ma w uczuciach? Energia męska. Coś nam się tu powtarzają te karty, ale okej. Najwidoczniej tak ma być, bo drugi raz z rzędu to samo. Dobrze. I co aspekt żeński ma w uczuciach? Co aspekt żeński ma w uczuciach? Co ma w sercu? Co czuje? Co aspekt żeński czuje? Wezmę jeszcze jedną kartę. Ok. I co mamy na spodzie? Na spodzie mamy piątkę monet, sprawiedliwość, ósemka buław świat, królowa buław, cesarzowa, siódemka buław, ok. Więc co ma aspekt męski w uczuciach? Aspekt męski może czuć, że za mało posiada, aby wejść w stabilną relację, że to go w pewien sposób ogranicza. Czyli ograniczają go pieniądze, aby być może ruszyć w kierunku aspektu żeńskiego. Czuje też swego rodzaju satysfakcję, triumf, być może awansował, może by się dostał na inne stanowisko. Jego samopoczucie jest bardzo dobre. Jest dziewiątka kielichów, więc to jest takie osobiste spełnienie. No tu mamy kartę sukcesu i cesarz, no to to jest osoba na dosyć wysokim stanowisku. To jest też taka w pozytywie tej karty, jest to taka zdrowa męska energia, więc jakby tutaj jego poczucie wartości, poczucie spełnienia na tą chwilę jest w porządku. Więc może ta sytuacja, kiedy ograniczały go jakieś może pieniądze, już jest za nim, bo osiągnął swoje zamierzone cele. Tutaj też jest w uczuciach taka nieśmiała chęć, bym powiedziała, powrotu gdzieś tam w głębi jego serca do Królowej Mieczy. Za to, co ma aspekt żeński w uczuciu? Tutaj może być, że ma pewien konflikt w sobie wewnętrzny i bardzo dużo się martwi co do tego wspólnego razem samopoczucia. Mamy tutaj wycofanie się z tej relacji, z tego związku, chęć przede wszystkim odpoczynku. Być może potrzebuje odpocząć, bo coś się między wami tam wydarzyło. Król Mieczy, Koło Fortuny i Rycerz Denarów, ósemka monet. Jakby aspekt żeński czuje, że król mieczy, że jakby aspekt męski być może zdystansował się, ponieważ potrzebował czasu na to, aby domknąć coś w swoim życiu i pomału ruszyć w kierunku tej pracy. Być może też czuje, że aspekt męski zakończył tą pracę, którą miał do wykonania. Dobrze, więc sprawdźmy teraz jeszcze, co prawdopodobnie może się między Wami wydarzyć w przeciągu 7 dni. Sprawdźmy może, co aspekt męski będzie miał zamiar zrobić w ciągu 7 dni w kierunku aspektu żeńskiego. Co aspekt męski będzie chciał zrobić w kierunku aspektu męskiego. Co aspekt żeński, znaczy męski, co energia męska będzie chciała zrobić w kierunku aspektu żeńskiego. Oj, oj, ale tutaj wyszło troszkę za dużo kart, ale okej. Jak już tak mamy, to niech tak będzie. No i aspekt żeński. Jaki będzie stosunek do aspektu męskiego na najbliższe 7 dni? Coś będzie miał zamiar aspekt żeński zrobić w kierunku aspektu męskiego, czy może jednak nie?
I ponownie mamy dziewiątkę mieczy, piątka buław, siódemka. Ok. Tam gdzieś na spodzie będzie komunikacja, będziecie coś sobie rozważać, ale to jest dalsza energia. Patrzymy sobie na najbliższe 7 dni. Więc co aspekt męski zrobi w kierunku aspektu żeńskiego prawdopodobnie w przeciągu 7 dni? Mam tutaj sytuację, że aspekt męski będzie chciał wyruszyć ze swoim kielichem, bo tutaj mamy rycerza kielichów, więc z tym kielichem, czyli tym uczuciem, będzie chciał się spotkać z aspektem żeńskim. Być może podzielić się wiadomością o tej wygranej, o tym sukcesie, o tym, że nastąpiła poprawa finansowa. Być może <laughs> będzie chciał się spotkać i wydać troszeczkę tych pieniędzy przy spotkaniu na aspekt żeński. Tutaj widać ewidentnie, że było czas wycofania i czas odpoczynku i z pewnością jest tutaj bardzo szybki, wręcz może nawet niespodziewany ruch z jego strony do 7 dni. Tutaj widać, że jakby on już nie chce tęsknić, już chce odejść od tej czwórki mieczy i czwórki kielichów, czyli z tego wycofania, z tej tęsknoty, bo widać tutaj, że aspekt męski tęsknił za aspektem żeńskim. Chce już do tego odejść, już nie chce do tego wracać. Chce tutaj wyjawić może pewną prawdę, albo po prostu chodzi o to, że chce się już odciąć od tamtego etapu. Tutaj następuje w nim w przeciągu tych 7 dni dosyć szybka zmiana perspektywy patrzenia na siebie samego, na też tą sytuację, w której być może się znajdował, no i zdecydowanie chęć ruszenia do działania w kierunku aspektu żeńskiego. Natomiast aspekt żeński, co aspekt żeński będzie robił w tym tygodniu, w ciągu następnych 7 dni? Mamy tutaj emocje, pewien potencjał, ale niestety mamy siódemkę mieczy. Tutaj być może będzie oszukiwać samą siebie co do potencjału tej relacji, być może do jakiejś innej propozycji, którą dostanie. Jednak mimo wszystko jest tutaj chęć wyruszenia z powrotem do tej relacji, do tego związku. Może jakiś wspólny wyjazd, być może o to chodzi właśnie, że tutaj aspekt męski zaprosi na jakiś wyjazd.
Więc może chęć wyjazdu, bądź może po prostu chodzi o chęć spotkania się w tej relacji, być może w jakiś sposób odświeżenia tych stosunków między nimi. Troszeczkę będzie z pewnością aspektem żeńskim targał lęk, być może też pewne jakieś iluzje dotyczące tego związku, ale jest tutaj nadzieja i jest nadzieja na trwały, stabilny związek. Być może właśnie o to chodzi, że aspekt męski też będzie chciał się spotkać i zaproponować stały, stabilny związek, bo tutaj mamy arcykapłana, tu mamy dziesiątkę monet, więc jest to bardzo prawdopodobne. Taka jest energia na najbliższe 7 dni wasza, aktualna i na 7 dni. Sprawdzę jeszcze tutaj z kart wyroczni księżycowej, jakie być może podpowiedzi, wskazówki są dla Was. Wnieść do tej sytuacji miłość. Nadchodzi nowy początek, zbliża się ogniste apogeum, komunikacja jest kluczowa. I tak jak wcześniej wspominałam, czeka Was komunikacja, będziecie rozmawiać być może o tej całej zaistniałej sytuacji, czeka Was spotkanie, nadchodzi nowy początek, trzeba podejść do tej całej sytuacji z miłością. Tak jak mówiłam, mężczyzna chce tutaj coś zakończyć, coś już zostawić za sobą. Jest chęć ruszenia w stabilny kierunek, w stabilną być może relację, połączenia się w rodzinę. Nowy początek zdecydowanie, jakby ta sytuacja się kończy, jakby te karty z wyroczni zdecydowanie mi tutaj <laughs> przepraszam, zdecydowanie mi tutaj potwierdzają to, że kończy się pewien jakiś cykl w tej sytuacji, zaczyna się nowy początek. No ale komunikacja jest tutaj kluczowa i warto by było przy tej komunikacji właśnie porozmawiać tak z głębi uczuć, wnieść w to wszystko energię miłosną. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za odsłuchanie tego rozkładu. Jeśli Wam się podobało, zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału i komentowania. Jeżeli chcecie czytania prywatne, tak jak mówiłam, informacje, jak się ze mną kontaktować, będą pod opisem filmiku. Przewiduję robić cyklicznie co tydzień czytania typu lustro, więc warto zaglądać, warto sprawdzać, czy coś nowego się pojawiło. Jest to świeży pierwszy filmik, więc no, <laughs> jest taki, jaki jest. Mam nadzieję, że i tak Wam się podobało. Dziękuję Wam serdecznie. Buziaczki, trzymajcie się, pa pa.